Radio Katowice.
Bardzo często spacerujemy, wchodzimy do lasu. No i ktoś mógłby powiedzieć, że temat, którym się dziś zajmiemy, jest banalny, ale kiedy przeczytam pytania naszych słuchaczy, to się okaże, że wcale taki banalny nie jest. Mój gość Aleksander Zakrzewski, leśniczy Leśnictwa Imielin, Nadleśnictwo Katowice. Witam pana bardzo serdecznie. Lista tych pytań naszych słuchaczy jest długa. Najpierw porozmawiajmy o tym, co nam wolno, czego nie wolno, a później porozmawiamy o tym, jak się zachować w określonej sytuacji. Dobrze. Gdzie parkować samochody? To jest pierwsze pytanie. To jest pierwsze pytanie związane właśnie z tym wypadem do lasu. Teraz jeszcze nie zaczął nam się sezon grzybowy, ale i tak spacerujemy, i tak chcemy wejść, więc auto zatrzymujemy najbliżej tego wejścia do lasu. Gdzie możemy, gdzie nie możemy.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Witam, panie redaktorze. No więc samochody możemy parkować tylko i wyłącznie w miejscach do tego przygotowanych i oznaczonych. Są to tak zwane miejsca postojowe. Takich miejsc na terenie Nadleśnictwa Katowice mamy 14 i tylko właśnie tam możemy zatrzymać sobie pojazd i z tego miejsca pójść na spacer do lasu. Jest to bardzo ważne ze względów ochrony przeciwpożarowej. Tak naprawdę za chwilę nam się zacznie sezon letni. Ścioła leśna będzie pewnie coraz bardziej sucha, będą upalne dni. Te miejsca parkingowe są przygotowane ze względów ochrony przeciwpożarowej, tak? Natomiast pozostawiając samochód w innym miejscu, jest ryzyko, że dojdzie do jakiegoś zarzewia ognia, chociażby z nagrzanego układu wydechowego pojazdu.
My często nie zastanawiamy się może, albo zastanawiamy się krótko i dochodzimy do wniosku, że też potrafimy myśleć i na przykład jest droga dojazdowa, ale to jest droga pożarowa, prawda? Ona też nie ma na swojej powierzchni liści, tylko jest żwir, więc dochodzimy do wniosku, że jak tutaj zatrzymam samochód, to też nic złego się nie stanie, gdzieś z boku, żeby ewentualnie straż mogła przejechać. Ale to też niedozwolone.
To jest niedozwolone. Tak jak wspomniałem, samochód możemy pozostawić tylko w specjalnie wyznaczonym miejscu postoju pojazdów. Natomiast no, najważniejsze jest to, by tych miejsc dojazdów pożarowych nie zastawiać. Wozy bojowe Straży Pożarnej w razie wypadku, w razie pożaru muszą mieć swobodny dojazd do lasu.
Grilowanie, rozpalanie ognisk, też w miejscach wyznaczonych, jak się domyślamy.
Tak, oczywiście. Tutaj reguluje nam to ustawa o lasach. Możemy używać otwartego ognia tylko i wyłącznie w miejscach specjalnie do tego przygotowanych, wyznaczonych. Takie miejsca na terenie Nadleśnictwa Katowice są dwa. Poza tymi miejscami nie wolno używać otwartego ognia i w granicy do 100 metrów od lasu.
Dobrze, kolejne pytanie. Też pytanie naszych słuchaczy. One pojawiły się przed audycją, ale też te osoby dzwoniące prosiły, by je zadać. Dziś przede wszystkim chcemy rozmawiać o tych dzikich zwierzętach i o tym, jak się zachować w określonej sytuacji, ale przy okazji, skoro taki gość u nas, no to i musimy rozwiać te wątpliwości. Ścieżki rowerowe, ścieżki do jazdy konnej. Czy tutaj też należy dokonać pewnej segregacji, wybierając się na taki spacer? Czy to konno, czy rowerem też musimy określone trasy tutaj wyznaczyć sobie?
Jeżeli chodzi o jazdę konną, to możemy poruszać się tylko i wyłącznie po ścieżkach wyznaczonych. Te ścieżki wyznacza nadleśniczy. One też są oznakowane. Najczęściej jest to farbą namalowany znak jeźdźca na koniu. Natomiast jeżeli chodzi o poruszanie się rowerem, no to tutaj jak gdyby nie ma ograniczeń. Aczkolwiek mamy wyznaczone ścieżki do jazdy rowerowej. Na terenie nadleśnictwa jest prawie 100 kilometrów takich ścieżek, to jest kawał drogi. Te ścieżki są troszkę inaczej przygotowane, na nie się po prostu łatwiej jeździ, aniżeli na zwykłej drodze gruntowej, po której też można rowerem po lesie się poruszać, tak? Trzeba pamiętać, że są miejsca tak naprawdę stałego zakazu wstępu i to nawet się tyczy wstępu pieszo. Są to oznakowane ostoje zwierząt, są to uprawy leśne o wysokości drzewek do 4 metrów. W końcu są to też miejsca, gdzie znaki zakazują wstępu z tytułu prowadzonych prac, na przykład pozyskania drewna. Są to zakazy związane na przykład z jakimś niebezpieczeństwem, to znaczy był huragan, no powaliło tych drzew, no wówczas taki las musimy ze względów bezpieczeństwa też tablicami zamknąć i proszę na to zwrócić uwagę, żeby w takim przypadku do tego lasu nie wchodzić, bo jest niebezpiecznie. Jeszcze może być przypadek zamknięcia lasu tytułem katastrofalnej suszy. To ze względów też ochrony przeciwpożarowej.
I warto wiedzieć, że nie są to fanaberie, tylko po prostu jest to czymś uzasadnione, prawda?
Tak.
Może to grozić pożarem.
Najważniejszym tutaj jest dobro lasu i ogół mieszkańców, czyli zwierząt, które w tym lesie bytują. No w związku z tym takie okresowe zakazy się mogą pojawić, prawda?
Na temat jeszcze tego grillowania. Pan powiedział, że tylko oczywiście w miejscach wyznaczonych do tego. Natomiast ja odebrałem jeszcze jeden telefon, bo słuchacz zapytał, no dobrze, ale ja wybieram się z całą rodziną na piknik i mam taki maleńki składany grill, prawda? I go rozkładam w lesie na polanie. Ja nie rozprzestrzeniam ognia, bo mam pełną kontrolę. To dlaczego nie mogę?
No tutaj ustawa też o lasach bardzo jasno precyzuje. No jest to używanie otwartego ognia i to jest też zabronione. Jeżeli byłoby to urządzenie zamknięte, że ogień tak naprawdę nie może się z tego, iskra nie wypadnie z tego grilla, Wówczas nie ma problemu. Natomiast używanie jakiegokolwiek otwartego ognia jest zabronione. Nie tylko rozprzestrzenianie.
Grozi to mandatem.
Grozi to sankcją karną w postaci mandatu.
Dobrze, proszę Państwa, przejdźmy teraz do tych pytań też bardzo istotnych, też nurtujących naszych słuchaczy. Co zrobić w sytuacji, gdy spotkamy w lesie chore lub zranione dzikie zwierzę? Bo często, wbrew pozorom często dochodzi do takich sytuacji, bo tych zwierząt w lesie jest po prostu więcej.
Tak, mamy więcej zwierząt. Tak naprawdę też zmniejsza się areał bytowania zwierząt, ponieważ ludzie no, podchodzą z budową domów do granicy lasu, więc ta zwierzyna swobodnie nie może migrować. Jesteśmy na Górnym Śląsku, więc sporo osiedli, dużo dróg publicznych, więc te zwierzęta niestety często padają ofiarą zdarzeń drogowych w wypadku kolizji. Jeżeli natrafimy na zwierzę ranne, tak naprawdę możemy skorzystać z numeru 112 i dana gmina będzie wiedziała już, co z tym przypadkiem zrobić, tak? W większości tego typu zdarzeń zwierzę ranne trafia do naszego leśnego pogotowia. To leśne pogotowie znajduje się w Mikołowie Kamionce i tam takie zwierzę jest leczone, tak? Jeżeli oczywiście to leczenie jest stuprocentowe, no jest szansa, że to zwierzę trafi z powrotem do lasów. Natomiast najczęściej, jeżeli to są pokolizyjne jakieś zwierzaki, zostają już w tym leśnym pogotowiu po prostu.
Czyli dzwonimy pod numer 112.
Czyli jeżeli dzwonimy pod numer 112 i winno nas pokierować wówczas.
Operator powinien wiedzieć, co ma zrobić, bo trzeba pamiętać, że wtedy zostaniemy połączeni z najbliższą sekcją ratowniczą, prawda?
Tak jest.
Czyli mówię najbliższą, bo najbliżej tego terenu, z którego dzwonimy. To jest też bardzo istotne, bo wiedzą, kogo wysłać i z jakiego miejsca, jeśli chodzi o leśniczych.
Tak jest, tak jest.
Wypadek drogowy z udziałem dzikiego zwierzęcia. Kto jest winien, kogo zawiadomić? Tutaj sprawa jest dosyć skomplikowana, dlatego że jeśli dochodzi do takiej kolizji czy wypadku z udziałem dzikiego zwierzęcia, no to dochodzą do tego emocje. My jesteśmy zdenerwowani. Nie wiemy, co zrobić, jak się zachować. No dobrze, jeśli nam się nic nie stało, ale to zwierzę leży, prawda? I teraz tak, do weterynarza zadzwonić, na policję, czy też właśnie ten numer 112.
Też polecam ten numer 112. Natomiast niewątpliwie policja też byłaby wskazana, jeżeli chodzi o powiadomienie. Na pewno przyjedzie na miejsce zdarzenia, z tego zdarzenia zostanie jakaś tam notatka sporządzona i wydaje mi się, że byłoby to celowe. Natomiast no, głównie 112 i służby ratownictwa powinny pokierować sprawą.
Ja kiedyś byłem świadkiem takiego zdarzenia. Dwóch kierowców rozmawiało ze sobą. Ten jeden opowiadał, że wracał z Warszawy, potrącił zwierzę. Była to sarna. A ten drugi kierowca mówi, no to coś nie zabrałeś ze sobą, po co kogoś tam wzywałeś?
No nie, absolutnie takiego zwierzęcia nie powinno się zabierać. Jeżeli to zwierzę po wypadku, po kolizji drogowej jest martwe, to wówczas zarządca drogi powinien to zwierzę uprzątnąć i zutylizować, podać utylizacji. Natomiast jeżeli to zwierzę nie jest martwe, to powinno trafić do jednego z wielu ośrodków na terenie kraju, które prowadzi rehabilitację i leczenie dziko żyjących zwierząt.
A czy jeśli ktoś zabierze takie zwierzę ze sobą, czym to grozi?
No, na pewno z tego tytułu są przewidziane sankcje karne.
Gdyby to udowodnić, to wtedy grozi to mandatem, prawda?
Zapewne.
Że ktoś dopuścił się właśnie takiej rzeczy. Proszę Państwa, oczywiście do tych rozmów jeszcze powrócimy, dlatego że mamy kolejne pytania. Dziki podchodzące do gospodarstw, ryjące w ogródkach i myślę, że to około 12:30 sobie jeszcze wyjaśnimy, co zrobić, jak je, czy je w ogóle przeganiać, czy zostawić, a jeśli zryją kompletnie nasz ogródek, to do kogo zwrócić się po odszkodowanie. Na te pytania też dziś odpowiadamy i do tych kwestii powrócimy o 12:30. Na razie mogą Państwo dzwonić. Przypomnę numer telefonu 32 205 10 22, a przy nim Aleksander Zakrzewski, leśniczy Leśnictwa Imielin, Nadleśnictwo Katowice. Dziękuję za tą pierwszą rozmowę. Meldujemy się o 12:30, a Państwu jeszcze raz podpowiem numer telefonu 32 205 10 22.
Radio Katowice.